Każdego roku w czasie trwania targów odbywa się w Poznaniu pokaz mody. Niełatwo dostać bilet wstępu na wypełnioną salę, do której chętnie przybywają goście targowi, aby po całym dniu oglądania obrabiarek, pojazdów, ciężkich maszyn oraz dziesiątków tysięcy martwych eksponatów spędzić kilka godzin na oglądaniu gustownych modeli odzieży i umiejętnie prezentujących je pełnych gracji modelek. Taki pasaż estetyki, gustu i wdzięku ucieszyć może nawet najwybredniejsze oko. Z poziomu obserwatora trudno ocenić kołnierz tego kostiumu, ale z całym uznaniem można się wyrazić o całości prezentowanego modelu. Rewia mody to wspaniała okazja dla operatora telewizji i dla tych, którzy nie mieli szczęścia być na sali. W pawilonie przemysłu tekstylnego wyjaśnia się cała tajemnica powodzenia polskiej konfekcji odzieżowej oraz obcej produkowanej z polskich materiałów. Przepych barw, deseni, wzorów oraz rodzajów tkanin to pierwsze wrażenie, jakiego doznaje zwiedzający u wejścia do tego pawilonu. Tekstylia polskie zaspokoić mogą najwyższe wymagania jakościowe oraz najwybredniejsze gusty. Polski przemysł tekstylny produkuje pięćset sześćdziesiąt milionów metrów samych tylko tkanin bawełnianych, którymi można by owinąć, tak jak ten manekin, kulę ziemską dookoła równika prawie czternaście razy. C T B, polski eksporter tekstylii, dostarcza wyroby w kolorach i wzorach według życzeń klienta. Wełny są tradycyjnym i znanym na rynkach asortymentem polskiego eksportu. Wysoka jakość, kolory według życzeń odbiorców, dobre wykończenie to cechy, które pozwalają łatwo zyskiwać nabywców. Tropiki, gabardiny, flanele, dopeltuchy, panamy, filafil są rodzajami tkanin godnymi polecenia. Jeżeli chodzi o jedwabie, trzeba podkreślić dużą rozmaitość ich gatunków, kolorów, nowoczesność wzorów, które skłaniają najelegantsze kobiety i wybrednych kupców do ubiegania się o te towary. Kobiety krajów europejskich i zamorskich ubierają się chętnie w jedwabie produkcji polskiej. Jak będzie wyglądał ten jedwab na wdzięcznej figurze, skoro już na wiklinowym manekinie wzbudza tyle zainteresowania zwiedzających? Kretony to ta grupa wyrobów bawełnianych, która zasługuje na specjalną uwagę. Wielka gama deseni przystosowana do wymagań każdego rynku, trwałość kolorów, wysoka jakość tkaniny to argumenty, którymi posługuje się w sprzedaży C T B.
Obrusy, serwetki, tkaniny ubraniowe, bieliźniane, pościelowe i ścierki różnych typów to asortyment wyrobów lnianych. Ich jakość stoi w rzędzie najlepszych spotykanych w handlu światowym.